I yo! Yo, siemano, ziomeczki, ja się nazywam Maciek, Maciochowy, Maciuszek, jak to woli, dziś sobie gramy w camping z Kacperem. Elo, Kacper.
Tak, będziemy robić wszystkie kampingi.
Tak jest, wszystkie kampingi, wszystkie takie horrory, my pierwszy raz w to gramy, więc yy, subskrybujcie kanał, dajcie łapeczki w górę, gramy w Roblox, odcinki codziennie o dziewiętnastej i lecimy!
Po prostu horrory. Moja postać jest opalona.
Panie solarze. O kurczę, ale rzeczy tu są.
Mogę wejść na namiot? Czekaj. Ej, a mogę na ciebie wejść?
Nie wiem.
Tu. Nie, nie mogę, szkoda. Moja postać jest opalona.
Tutaj jest jakiś górka?
W Robloxie. Musimy poznać całą mapę. Yy, musimy na pamięć znać. Gdzie jesteś?
Tutaj.
Dobra. Co to jest?
Tutaj plecak jakiś jest, tam coś jest.
Mhm. To w ogóle muzyczkę trochę możemy dać, albo nie.
No.
Trochę. Dobra. Co tu jest? To jest jakiś drogowskaz. Tu jest Lake Cave Camp. Czyli tam jest cave. Widzę, o, tam jest cave. A gdzie jest lake? <gasps> Idę się wykąpać.
<gasps> Wow.
Dobra, pływamy. Dobra, płyniemy. <gasps> Co to jest?
Co?
Co to jest? Mam coś!
Co masz?
Podniosłam coś, jakiś medkit.
Aha.
Taki na ziemi sobie leżało.
Ej, co tu tu coś będzie się dziać?
Ej, tutaj na, na, no, ej, tutaj na ziemi leżą rzeczy w ogóle. Zbieraj je.
Plecak tam jest.
Zbieraj rzeczy na ziemi, które są. Widzę coś chyba.
A ziemeczki, zmieniłem skina jeszcze.
Żaba! Mam żabę! Nie, to jest parasolka!
Aha.
Maciek, gdzie jesteś? Chodź do kempingu.
Dobra.
O, widzę cię tam, widzisz mnie? Tu jestem, ja tu skaczę.
No widzę.
Mnie łatwo zobaczyć, bo jestem taki niebieski. Patrz, patrz co mam.
Co jest?
Mam parasolkę. Tam coś jest złoty, patrz. A ja jej w ogóle kamerką nie mogę obracać tak do góry.
Halo, o co chodzi? Czemu tu się nic nie dzieje?
Tym się kamerka popsuła chyba. Jednak nie. A jeszcze prawdziwe życie mam.
Młotek!
Młotek masz?
Czekaj. Spróbuję wziąć ten młotek.
Gdzie masz młotek?
To są kraty.
Ja dalej szukam tych rzeczy. O, noc zapada, chodź do namiotu.
Okej.
Niebieski lepszy.
Słyszałem żabę.
Ja też słyszałam takie...
Chyba u ciebie było, bo ja słyszałem żabę. Dobra, chodź. Ja mam parasolkę, jak coś.
<clears throat> Tak jest.
Ja będę, będę się bronił. O, patrz, idę do wujka Bacona. No ej, no co za szma... Co tam? Nie, nie.
Szmata! <laughs> Niestety, co za szmata.
Wujek, wujek Bacon, wujek Bacon!
Wujek!
Ja, ja zamykam namiot. Ja mam namiot zamknięty, o.
Nie, czekaj na mnie. Jeszcze ja. Dobra, zamykaj.
Chodź. Nie, jeszcze ja, ja. Jesteś tu?
Dobra, zamknąłem namiot.
Mam parasolkę.
<laughs> Patrzcie, jakiego mam byczka.
Run. Co?
Run. D, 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 d.
Jaki run? Czemu run?
Nie wiem. A to co to jest za postać?
Gdzie?
Tu stała.
Ała? Co to jest?
Aaa!
Ała?
Dobra, jestem zamknięty.
Nie wiem, co się stało ze mną. Jakiś live.
O nie.
Mateusz, gdzie jesteś?
Co? Aha. Zabili mnie! <laughs> Dobra, ziomeczki, lecimy do lobby i...
Jeszcze raz.
I jeszcze raz. No i kolejny raz.
Lecimy. Może tym razem...
Jedziemy.
Ej, ktoś wypadł. Patrz, obok ciebie ktoś wypadł. To jest pusty fotel. Tam też.
Widziałem.
Dwie osoby, dobra. Może tym razem też będę miał takie szczęście i znajdę parasolkę i tę apteczkę czy coś.
Może.
Wiem, do czego chyba parasolka się przydaje. Może przed jakimś deszczem, nie wiem. Przecież co deszcz może zrobić?
Nic.
No wiem. Mogę jakoś się przejść? Znowu jakieś rzeczy znaleźć. Gdzie, gdzie ja widziałem tą parasolkę? To gdzieś tam przy lajku to widziałem wszystko. Te. Rozglądaj się dobrze. Okej, możemy biec. To szukamy, szukamy rzeczy. Szukaj ty też. Widzę, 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 widzę. Mam coś. To może jest w tych samych miejscach. Mam apteczkę. To jest? Coś mam. Mam jakąś płytę chyba.
E, a czemu ja nic nie mam?
Bo szukać trzeba.
A ja nie szukam? Jak ja całą mapę już obszedłem.
Może w innych miejscach jest. Może to... Żabę mam! Widzę żabę, widzę żabę! Mam żabę! Patrz!
Dobra, ja jestem na punkcie widokowym.
Ej, co to jest za chata?
Tam jest młotek.
Żabę wypuściłem! Wracaj, żabiaku.
<laughs> Będę was obserwował.
Gdzie jesteś, Maciek? O, siema.
Tu.
Patrz, mam żabę. Chcesz żabę?
Nocem.
Eh, czekaj.
Hop po nią.
Kurde, dobra, masz żabę. No łap ją!
Gdzie ona jest? Tu.
Tu jest.
Szybko.
Masz ją, łap ją.
Mam żabę!
Tylko nie wypuść jej.
Nie, wypuścił! Nie.
Gdzie ją masz?
Szybko! Żaba!
O, to jest, to jest, to jest. Łap ją, łap, łap, łap żabę, łap żabę, żabę.
Żaba! Żaba!
Masz żabę, poczekaj, stój, stań tak przede mną. Łap żabę.
O!
Łap dwie żaby, masz, to jest twój pet.
Mam dwa pety już!
No ja mam nic. Jestem cool ziomeczkiem z kolorami jakimiś fajnymi.
Nie, puściłem tu żabę!
Gdzie? Jak to?
Zostaw! Idź!
Gdzie jest żaba?
Dobra, jest zamknięta.
Kurde, tym razem nie mam parasolki.
Muszę ją złapać. Nie! Dobra, mam ją.
Bez parasolki może być ciężej. I gdzie my musimy uciekać? W ogóle wtedy? Do jaskini gdzieś?
Nie wiem, mam żabę w łapach.
Biegaj tam, gdzie inni biegają. Może to pomoże.
Może?
A może, może to pomoże, a może to nie pomoże? Okej.
Gdzie jest ta żaba? Ej, nie mam jej.
Żaba ci zwiała?
No.
No albo nie mam. Ja, co to jest? To daje, to daje szczęście. To coś. To coś daje szczęście chyba.
Aha. Trzeba ranować.
Zaraz. Strzelam. Mleko z mleka. To będę miał kapsel. A, jest
Chiska. <laughs>
Pterodaktyla to był. Tam biegną, tam biegną, biegnij za nimi!
No biegnę za nimi! Co się dzieje? Kurde!
Łapiecie?
Nie, nie wiem!
A, no to może wejść? Gdzie ja biegnę z jakiegoś... Tu.
Pomocy! Pomocy!
To jest jaskinia, do jaskini biegnę! Jestem bezpieczny.
Dobra.
To zostawię.
Jezus. Okinek.
O nie.
Trzeba z okinkiem stanąć.
<laughs> Będę tu stać. I co jak on nas zje?
A! Jezus.
To był strach. Nie, no jeszcze się mam apteczki.
pięćdziesiąt dwa, trzy. Ninja.
Taki uśmiech. Jezus Maria! Ninja!
Co? Jestem ninja. Jestem ninją. <laughs> Patrz, jestem ninją, umiem się spinać.
Ninja!
Poczekaj. Ugh, ninja.
Let's go!
Próbuję się spiąć. Ninja. Ninja.
Dobra, biegnie tutaj jakaś.
Ninja. Jestem ninja. Mogę być ninja? Patrz, ninja! Patrz, się wspiąłem. Widziałeś?
No.
Dobra, mam owcę mam.
<laughs>
Jak będzie powód? Ja wolę stanąć, ja wolę być ninja i na ścianę. Yy, ściana time.
Tu będzie na pewno powód.
Tutaj, dobra, patrz, nie, ja ściana time ninja, bo to jest. To jest ninja. Robisz to, dzięki. Gra jak coś to jest camping.
Tak, gra to jest kemping.
I, i zero po prostu, nic. Camping i tyle.
Kemping! Po prostu kemping. Przeżyliśmy?
Gdzie? Czemu my tu jesteśmy? Teleportacja.
A tam kto jest? Tam ktoś był!
Te, te, patrz. Są tam.
Ty, a czemu ja mam ekran taki?
Dementorzy tam są. O kurde. Są dementorzy chyba, nie wiem.
No chcę iść do tego chopa.
Jak oglądaliście Harry'ego Pottera, to wiecie, o co chodzi.
Ej, idę do nich. Tak jest.
Nie, to i tak nie są dementorzy, dobra. Spokojnie, spokojnie. Co to jest?
Hi, I'm Parker. Nie wiem.
Mogę w to wskoczyć?
Skacz.
Nie, nie się boję. Bo ja sobie wezmę mój ten, mój ten.
Ranger!
On mi przyniesie szczęście. Tak było napisane.
Problem mają.
Ty, ja zużyłem sobie medkita, ale potem wtedy mogę też leczyć kolegów.
Masz jakiś problem, ziomu?
Ty robisz tylko ujeb?
Masz... <laughs>
<gasps> Żaba! Mam tu żabę! Mam żabę!
Biegnij.
Chcesz żabę?
No.
Chodź. O, żabę.
Gdzie ona poszła?
Tutaj.
Gdzie?
Gramy żabą w siatkówkę. Poczekaj, stań tam. Łap. Masz za tobą.
Aaaa! Siatka porobiona.
Co to jest? To jakiś, jakaś krew.
Gdzie?
Tutaj, pod tym drzewem.
A. No o co chodzi? Co my mamy z... Nie, żaba! Żaba!
Mam żabę.
Dobra. Dawaj mi na łepa.
Mogę wziąć? Czekaj.
Ej, nie się chyba.
Nie!
Sam w podstępie.
Na łepa.
Masz.
Jest.
Dobra. Mm.
To co my mamy tu robić?
Nie wiadomo. Chyba może teraz się rozglądamy chyba.
Ej, czemu namiotu nie ma?
No bo y, popsuli nam. O nie, night is approaching. Szybko, szybko do namiotu muszę iść. Ej, gdzie, gdzie są inni koledzy?
Właśnie nie wiem.
Ja się boję, szybko. Chodź, chodź, nie, to nie zdążę. Chodź!
Żabę dałem do namiotu.
Dobra, a zamknąłeś drzwi?
Nie wiem.
Nie, Maciek, nie gadaj. Żaba nam zwieje.
Nie!
O. Żaby nie ma. Namiotu nie ma. Jesteśmy w domu psa?
Jesteśmy zgubieni.
Ugh.
Ale czy, gdzie są wszyscy?
Poczekaj, poczekaj.
Ej, czemu my tylko jesteśmy na serwerze?
Wiem, o kurwa. Sami tu zostawiliśmy. Spokojnie, mam apteczki i mamy jakiś ten, ten czy szczęście. Ale nie mamy parasolki.
Ktoś z nas zginie. Ciekawe, kto to będzie.
Ja, ja nie zginę, mam apteczki trzy.
Nie zginę. Miałem żabę na ryju.
Ja mam jakiś, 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 nie wiem co, co mi nic nie daje, jakieś apteczki, które mnie uleczyły. O kurwa, co jest? Dobra. Musimy iść. Dobra, ja tam idę po y, jakieś te.
Nie.
Proszę. Y, tak, po picnic basket.
Po piknik?
Są pułapki. Ała. Gdzie jest nasz ten? Gdzie jest obóz?
Nie wiem. Po prostu jesteśmy zgubieni.
O, widzę. Nie, to jest jakaś chatka głupia.
Czy ty się jeszcze zgubiłeś, Kacper?
Tak.
Nie.
To ja umrę.
Nie.
Ja umrę.
Nie.
Mam, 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 ale ja umrę.
Nie.
Nie no, spokojnie, mam apteczkę. Ty?
Idę zobaczyć, jak ty tam umierasz.
Nie. Mam.
I czemu mam wszystko tak zamazane?
No patrz. A gdzie jest jaskinia?
Nie wiem.
Ja jaskinię znajdę chyba.
Nie. Nie.
To chyba tu będzie. Szybko! Gdzie jest jaskinia? Tu jest ta! Nie! Nie! Umrę na śmierć!
Nie, ziomeczki!
Nie, to ja wychodzę z tej gry. Nie, nie, ja, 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 ja nie gram.
Dobra, ziomeczki, chyba zrobimy kemping dwa.
Tak, To zrobimy cięcie szybkie jednego na camping dwa, bo to jakaś dziwna gra.
Ale nie, bo to zrobimy w następnym odcinku. Co nie?
Nie trzeba. Bo to jest dziwny camping.
W następnym odcinku, bo już to trwa trochę.
To jest bardzo niedobry camping.
Więc ziomeczki, ym, jak tak ym, jesteśmy tutaj, już niestety nic nie będzie robione już.
Ale jakbym to przeżył, a te, a te apteczki są bezsensowne. Bo wtedy miałem parasolkę i mnie coś zabiło, nie wiadomo co.
Mm. Pamiętajcie, aby ziomeczki zasubskrybować ten kanał, dawać łapeczkę w górę, oglądajcie kolejne i poprzednie filmy. Odcinki codziennie o dziewiętnastej. Będziemy robić camping dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, osiemdziesiąt pięć. No i co? I pozdro.